To jest bardzo zastanawiające, jak to jest, że obie siostry przywitały Jezusa tym samym zdaniem. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Prawdopodobnie same już o tym dyskutowały. Może wtedy, kiedy Łazarz umierał, może w dniu pogrzebu, może w tych pierwszych dniach przeżywania żałoby, właśnie zadawały sobie to pytanie, a co by było, gdyby przybył Jezus? Jak to się stało, że o nim zapomniał, że zwlekał, że go nie ma? Bo gdyby tu był, to wszystko byłoby inaczej. Lecz Jezus, jak usłyszeliśmy, świadomie zwlekał. To zdanie, Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, te pretensje trochę zaadresowane do Boga, myślę, że też wielu z nas towarzyszą w tych dniach, jak to się dzieje, że Kościół jest pusty, jak to się dzieje, że nasze życie wygląda zupełnie inaczej, że nasza praca wygląda inaczej, że nasza codzienność też ma inny rytm, że nasze relacje są coraz mniej może bezpośrednie, a coraz częściej za pośrednictwem mediów. Jak to się dzieje? Panie, dlaczego do tego dopuszczasz? I z jednej strony możemy oczekiwać odpowiedzi takiej, jaką Jezus miał. Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej. Ku chwale Bożej, czyli ku czemu? Co to takiego ta chwała Boża? Jezus tutaj nie mówi jasno, ale dalej w kolejnych zdaniach swojej wypowiedzi pokazuje, że chodzi mu o wiarę. O to, żeby ludzie byli świadkami cudu, znaku, żeby w Niego uwierzyli, żeby ich życie było już trochę inne, żeby odkryli, że On jest Mesjaszem. Ale to jest też, myślę, że bardzo ważne, że Jezus każdej z sióstr odpowiada na te pretensje inaczej. One zadają Mu te same pytania, podchodzą do Niego z tym samym wyrzutem, a Jezus każdej z nich odpowiada tak, jak ona jest w stanie to przyjąć. Pamiętamy, że te siostry są, powiedzielibyśmy, biegunowo różne. Marta jest taka bardzo praktyczna, to jest ta, która chce ugościć, która jest taką gospodynią i o wszystko się troszczy. I z nią Jezus prowadzi dyskusję.
I tutaj Jezus jej tłumaczy o zmartwychwstaniu, objawia jej, że On jest zmartwychwstaniem i życiem. Przemawia do jej rozumu. I Marta mniej lub bardziej to rozumie. Wydaje się, że raczej mniej. To znaczy rozumie, że Jezus jest Mesjaszem, ale co to znaczy, że jest życiem i zmartwychwstaniem, to już trochę mniej, bo do tego nie nawiązuje. Więc z nią Jezus mówi na poziomie takim intelektualnym, przemawia do jej głowy. Jakoś stara się ją uspokoić poprzez myśl, porządkując jakoś jej myśli, ukierunkowując je w inną stronę. Natomiast z Marią jest zupełnie inaczej, bo Maria to jest ta, która jego słuchała, to jest ta, która jest mniej praktyczna, która właśnie siadała u stóp Jego, to jest ta, jak tutaj ewangelista na początku wspomina, jest ta, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła Jego nogi. To jest ta bardzo wrażliwa kobieta, która patrzy na świat sercem. I w tym momencie Jezus z nią nie dyskutuje, nie tłumaczy jej, tylko Jezus wchodzi w świat jej emocji. To jest też niesamowite, że Jezus tutaj pokazuje swoją bardzo ludzką twarz. Pokazuje, że jest nie tylko Bogiem, nie tylko zmartwychwstaniem i życiem, ale pokazuje też, że jest prawdziwym człowiekiem, dlatego że wzrusza się w duchu, rozrzewnia, płacze. I wydaje się, że ta reakcja Jezusa, ten poziom komunikacji, właśnie emocji, uczuć, bardziej oddziałuje na Marię. I bardziej jest dla niej przekonujący, bardziej przygotowuje ją do tego, czego za chwilę będzie świadkiem. To jest niesamowite, że Jezus jest w stanie przemówić i do naszego rozumu, i do naszego serca. I do jednego, i drugiego, bo w każdym z nas jest i trochę Marii, i trochę Marty, w różnych proporcjach. Ale Jezus i rozum, i serce jest w stanie w nas poruszyć, uspokoić i przygotować na akt wiary. I ten cud, który się dokonuje, ten znak, który Jezus dokonuje, wskrzeszenie, dokonuje się też w niesamowity sposób, bo dokonuje się poprzez modlitwę i słowo. Modlitwę dziękczynienia to Bóg Ojciec wskrzesza Łazarza. Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś.
A potem Jezus mówi: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I zmarły wychodzi. W tych dniach, kiedy jesteśmy może bardziej też pozbawieni różnego rodzaju innych doświadczeń, często zostaje nam słowo i spotkanie ze Słowem, spotkanie z Bogiem przez Słowo. Warto na nowo przypomnieć sobie, że Bóg naprawdę czyni cuda właśnie przez Słowo. Bóg mówi i dzieje się. Tak Bóg stworzył świat, tak Bóg wskrzesił Łazarza, tak Bóg przemienia chleb i wino w ciało i krew pańską. Warto to odkryć na nowo znaczenie słowa i uwierzyć, że przez słowo Boga mogą dziać się rzeczy niezwykłe. Już za 2 tygodnie będziemy przeżywali zmartwychwstanie Jezusa, a dzisiejsza Ewangelia nas do tego przygotowuje i pokazuje, że zmartwychwstanie jest możliwe, że Bóg jest w stanie wskrzesić. To, co wydaje się beznadziejne, dla Boga nie jest sytuacją niemożliwą.